Prędkość i odległość była taka, że nie, nie bardzo było jak znaleźć w powietrzu podstawy do tak rycerskich zachowań.
No, rzeczywiście to były te czasy, w których dopiero kształtowała się praktyka, dopiero odkrywano potencjał, e, potencjał wszystkiego, co lata, do prowadzenia walk powietrznych, ale też do zwiadu, do przenoszenia osób i wyposażenia wojskowego, personelu i wyposażenia wojskowego, więc rzeczywiście to są absolutnie pionierskie czasy. Dziś jak się na to patrzy jeszcze z pewnej odległości, to można byłoby pomylić samoloty latające przed nami z nieco większymi modelami. Zresztą jak Luka Bauman wyciągnie swoje modele i zacznie nimi latać za kilka godzin, no to tam zobaczymy i prędkości, i zwrotności, których te samoloty nie mają szans doścignąć. Silniki, które napędzają te maszyny, mają moc od stu do dwustu koni mechanicznych, czyli nawet jak na dzisiejsze warunki, to wcale nie są słabe maszyny, ale przy tych konstrukcjach, przy tej aerodynamice, przy, przy tych konstrukcjach silników, no jak widać, nie było ich stać na zbyt wiele, chociaż to, co się liczy tutaj, to niesamowita zwrotność i to należy docenić. Bardzo ciasne zakręty. Widać też, że wiele z tych samolotów wybacza takie nieczyste latanie, bo jak popatrzymy, to w naszym języku mówimy na to ześlizgi, wyślizgi. One oczywiście służą temu takie ścinane zakręty, na których samolot wykonuje nie do końca skoordynowany zakręt. I troszeczkę albo wyślizguje się na zewnątrz zakrętu, albo ześlizguje się w stronę jego osi obrotu. To jest coś, co bardzo piętnuje się u pilotów latających czysto, ale w momencie, kiedy trzeba gonić swojego przeciwnika, siedzieć mu na ogonie, albo właśnie uciekać, jeżeli czuje się, że ktoś ci e, za chwilę ma odstrzelić pewną część ciała, no to wtedy robisz wszystko, żeby znaleźć się w innym miejscu.
No, w tamtych czasach nie wszystkie z tych rzeczy były oczywiste. Jeszcze wiele lat po pierwszej wojnie światowej projektowano szybowce, samoloty, maszyny latające, które miały latać w oparciu o nieistniejące zjawiska fizyki. Natomiast prędkości, jakie te samoloty w rzeczywistości osiągały w czasie pierwszej wojny światowej, to były prędkości rzędu stu kilkudziesięciu kilometrów na godzinę.
Pamiętajmy, że wszystko, co lata, ma prędkości mierzone względem wiatru, więc jeżeli zdarzy się, że wieje trochę mocniejszy wiatr, dziś ten wiatr wcale nie jest taki słaby, więc te małe samolociki z dużym oporem lecące pod wiatr mogą wydawać się, że stoją w miejscu. Mogą do tego doprowadzić piloci. Zwolnią na tyle, że samolot prawie że zawiśnie w jednym miejscu, a to oznacza, no, że w pewnej konfiguracji lotu względem wiatru tracimy przewagę tej prędkości stu kilkudziesięciu kilometrów na godzinę i ona nagle spada względem ziemi do niemal zera.
Ale zwróćcie Państwo uwagę, z jaką pieczołowitością starano się odwzorować tutaj realia tej początkowej wojny. Mamy bardzo, powiedziałbym, proste pojazdy. Mamy to, o czym powiedziałeś, te kampy dwóch przeciwnych obozów politycznych, wojskowych, dwóch bloków, właściwie Ententa z jednej strony i państwa osi z drugiej. Ulala! Czyli trafił. Ale kierowca przeżył i uciekł. Trzeba przyznać, że naprawdę się postarali, żeby ten fragment dość wolnego pokazu był mimo wszystko naprawdę widowiskowy, żeby nie powiedzieć spektakularny. Ci, którzy myślą, że żeby na pokazach zdarzyło się coś wartego zapamiętania, musi być głośno i szybko. O, widzieli Państwo mijankę, ale z oddaniem strzałów z karabinu maszynowego. Często te karabiny maszynowe umiejscowione były za śmigłem, co znaczy, że spust takiego karabinu musiał być zsynchronizowany z obrotami śmigła, tak by samemu sobie nie odstrzelić jednostki napędowej.
I z tego co widać, w stawce tej bitwy pozostały już tylko dwa samoloty.
Zwiększyły pułap i nalatują na siebie. Ach, i znowu czołowa wymiana ognia.
Jeden z samolotów ma karabin umieszczony nad górnym płatem, zatem może on strzelać poza tarczą śmigła. Ten angielski samolot R A F S E pięć, natomiast samolot niemiecki, którego przy tej replice szczerze mówiąc nie do końca rozpoznaję, może jest to jakiś Albatros, to jest samolot, który ogień miał zsynchronizowany z obrotami śmigła.
Otwarte kabiny, tak jak powiedziałeś, wiatr we włosach, muchy w zębach.
I olej, i paliwo.
Tak, i trzeba było w tym wszystkim jeszcze utrzymać orientację, no i rzeczywiście w walce na śmierć i życie toczonej na wysokości kilkudziesięciu czy kilkuset metrów nad ziemią walczyć o swoje.
Natomiast w porównaniu do walki w okopach pełnych chorób, szczurów, błota, brudu.
Tym wszystkim tak naprawdę chodziło. No i mamy do czynienia z kolejnym pokazem, jako że rekonstrukcja historyczna się zakończyła, teraz poglądamy naszego tygryska.
Chociaż jeszcze ostatnim aktem rekonstrukcji jest realna akcja gaśnicza, dlatego że to